3, 2, 1, 1. No i chuj. No i wziąłem nagrywanie.
I nie działa.
No działa, działa, nie? No nagrywa się niby. Zobaczymy. Chociaż w sumie i tak będę pewnie musiał podgłośnić teoretycznie, jak mówimy. To znaczy was tutaj, jak zauważyłem, to bardzo ładnie słychać, ale jak przykład jak ja gadam, to tego, to tak jakoś cicho.
<clears throat>
I tak sobie będę musiał ściągnąć jeszcze ten programik.
Witamy. Serdecznie widzowie, witamy was normalnie w świecie fantasy.
<laughs>
<laughs> Wyruszamy na przygodę życiową normalnie. Z Kisamem, z Shinem i ze mną. Będę gadał za niego, ponieważ jest nabumbany jeszcze po świętach i trzeźwieje.
Yo.
I nie ma kondycji takiej zbytnio, i no takiej. Normalnie dzisiaj będziemy grać normalnie w diaboliczną grę Diabolo.
Fuck yeah, aż o, powoli będę musiał się zwijać do miasta, żeby obrobić te.
Fuck you.
Ty, ja tutaj sterczę i piję kozło ludy, a wy kurwa popisy wokalne dajecie.
Szybko ekwipunek.
No.
<laughs> No to
<laughs> A teraz właśnie słyszeliście już.
kurde, pobawimy się, nie?
A teraz właśnie słyszeliście oto zacnego Shina, który gra takim barbarzyńcą, który ma takie dwa topory.
<laughs> I tak sobie łazi za...
Tasaki do mięsa.
No i wszyscy w ogóle łazą. Gdzie ty w ogóle cię Grim jakoś tego?
A w ogóle gdzie wy jesteście, bo gdzieś mi zniknęliście? Ja tu wam pokazuję mój artystyczny talent wokalny.
Coś mnie bije. No a mnie coś, jakieś trzy bestie napieprzają. Z karabinku ich napieprzamy, fuck yeah.
Ty, ale bez kitu, trójka, a dwójka normalnie noc, a niebo, nie?
Właściwie to ja nie grałem w dwójkę, więc to nie mam tego porównania. Albym musiał w końcu zagrać.
No powiem ci, że dużo jest różnic.
Ale dużo jest klas w dwójce, nie?
Ty, w dwójce są chyba cztery?
Tam była Amazonka, tam był chyba Paladyn jeszcze.
Nie, to jest tyle, tutaj jest, co chyba było tam. <clears throat> Tam chyba szamana nie było.
Shin, gdzie ty właściwie jesteś?
Nie, w dwójce były tylko dwie postacie, trzy postacie.
Nie, tam było... Kurde, nie pamiętam. Wiem, że Serek mi pokazywał.
Nie, tam był wojownik, mag i coś jeszcze. I taki strzelają.
Nie, tam było mnóstwo. Pamiętam, że Serek mi mówił, że tego, grał jakąś Amazonką. Pamiętam to.
Ja nie pamiętam, ale wiem, że ale grafika jest dużo inna. Znaczy, tam ja pamiętam takie pierwsze miejsce, takie kościotrupki koło ciebie takie latały, takie.
No wiesz, jak gra ma 10 lat.
No, a 10 lat, ale dalej Parzaka jest normalnie popularna. Dalej grają w dwójkę.
No.
Gdzie ten Kisi?
A mnie jakoś troszeczkę ta grafika odrzucała, jak tak jakoś na to spojrzałem.
No, ale jak grało się 10 lat temu, to grafika zarąbista była, nie?
No tak, a najlepsze jest to, jak ci ludzie, którzy grali te 10 lat temu, oni się przyzwyczaili do tej grafiki, uznają, że jest zajebista. Jak ja na przykład przychodzę sobie, gdzie ja pierwszy raz w życiu Diablo widziałem.
Pisz Grim! Pisz Grim, ja! Pisz Grim, ja chcę! Pisz Grim, szybko, ja chcę!
Dobra. Ja chcę.
O właśnie, czekaj, dodajcie mnie do tego czatu.
To jest taki sam, jak się z Deluxów przerzucało się na skoki narciarskie, nie?
No.
No, bo Super Mario na Crasha Bandicoota normalnie. Albo jak normalnie z... A przecież, albo ty normalnie... W sumie nie. Albo w sumie, a nie, w sumie 3D to już było dawno, tylko mniej popularne.
To pokażemy w filmiku, jak Grim będzie trollował ludzi. <laughs> Haha.
O, będę trollował ludzi. Normalnie, ja to mam po prostu takie...
To sprawdzić, czy tu nie ma itemiku na konstur.
Ja tu po prostu mam taki wokalny normalnie talent, taki, że ja tutaj mogę ludzi operować, normalnie gadać, nie? Normalnie, no po prostu, no wiecie, no.
Samo uwielbienie.
No po prostu, no, kurczę, no.
<laughs> Gdzie były ten? Aha, tam był ten konstor?
No właśnie tak patrzę, ale widzę, że nie ma tego itemiku.
W ogóle nawet nie wiem, o co ci chodzi.
Tu powinien być piszczel Laoryka. Kisam już ma grzybka.
No. A jeszcze zostały mi 3 rzeczy?
Jakiego grzybka?
4, bo jest 5.
A, 4.
A po co te grzybki?
Żeby zrobić wejście do Secret Pony Level. Coś jak krowi poziom w Diablo 2.
Ja też chcę, ja też chcę.
A to musieli, no to trzeba właśnie szukać trzeba osobliwości.
A gdzie to jest?
No przed chwilą minęliśmy, ale nie zrespiła się nad tą rozgrywką.
A i tak wszystko zbieram.
O, z góry będę wszystkich... A nie.
I dam to.
A, chciałem tak ładnie z góry. Ja bym sobie z tego swojego barbarzyńcę doekspił z chęcią do 60.
A właśnie, Shin, ile nabijałeś tak ten 60?
35 godzin chyba.
Ja chyba mam zagrane na barbarzyńcu z 20? Mam 37 level bodajże.
Który?
37.
A ja mam chyba tu
Bym musiał wejść w menu i zobaczyć. Dokładnie.
Ej, gdzie wy jesteście?
No tu.
<coughs> I co teraz?
Kabum.
Już koniec?
Nie, na dół.
A grałeś Kisam w tego Need for Speeda nowego?
Nie. Nie chciało mi się ściągać.
Fajnie. Most Wanted. Ty piracie! Ty ściągasz gry z internetu. Nie bierz za mnie przykładu.
O, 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 jak każdy.
No.
Jo, najlepsze mam to, że mam na studiach prezentację o piractwie. Ale ich wszystkich troluję.
<laughs> To <laughs> i PS nie należy trollować.
<laughs>
A ci piracić. Szynka.
Ahoj.
Nie no, ale Diabolo to oryginalne.
Bo mi tam wypisują na gadu i dlatego jestem spowolniony.
A już myśleliśmy, że tu się stresujesz tym nagraniem, bo to wiesz. A my to...
Nie, na gadu mi wypisują i spowolniony przez to jestem.
Bo Shin to jest taki afekarz, on idzie, pisze, a my brudną robotę odwalamy.
Bo ja jestem biały, a wy jesteście czarni.
No, i w ogóle i ta.
Czerwoni. A kurde, wszyscy się czarnuchów czepiają, a czemu się skośnookich ciuli nie będziemy czepiać?
I ta.
No skośnookie ciule też są ciulowate.
Widzisz, tutaj tylko rzucić głupi jakiś rasistowski kawał i sobie już się odzywałem jakieś ega.
A no, żółtki.
Wszyscy ludzie powinniśmy się szanować, a nie ty tutaj rasistowski.
No ale przecież murzyni i skośnookie ciule to nie są ludzie.
Dobra. Okej, no. Nie mi...
Murzyn to taka małpa jest, bo to jeszcze dopiero co jeszcze z drzewa schodzi.
Ale ty sam ledwo co z drzewa zeszłeś.
No to co, ale jestem biały.
Ale w dalszym ciągu dopiero co z drzewa weszłeś. No historia chłopca wychowanego...
Bo to było le parkour, Shin.
Jak ty byłeś mały, to przecież cię wychowały w lesie małpy.
Oby. <laughs> Ja jestem Tarzanem.
<laughs> Kapucynki.
<laughs> Jestem Tarzanem.
I to jeszcze małpki kapucynki.
I ojciec mnie mlekiem karmił. <laughs> Wychowały mnie wilki.
Może ludzie polubią nasze trolle. Ho, ho.
O, będziemy troll. <clears throat> A w ogóle kupię coś normalnie za 39, no prawie 40k, coś fajnego.
Zdarza się, ale raczej to jest takie średniawe.
Ja to zaraz mam...
A poza tym na tym levelu to tak jakby chuja dostaniesz.
To dopiero na 60 level kupować, nie?
W sumie najlepiej, ale można też taniej na przykład kupić coś sobie na 20 któryś level albo coś ten deseń. Na przykład są fajne rzeczy na 20 któryś level, jest nawet spora oferta. Bo tutaj na te levele to tak słabo.
A ja ci pokażę zaraz ten. Takie coś fajnego mam. I złote.
Lubimy elita. Pierdolita, kurwa.
I złote, i...
Muszę mieć więcej nienawiści.
Napierdalamy!
A się znowu się opierdziela.
Jep. Nie ma to jak dwóch archerów.
No nie? I patrz, i nawet nie wchodzą. Ale chyba sobie jeszcze maga zrobię. Dobra, zostaw mnie, go zabiję.
A, zaraz ginę. Dobra.
A zaraz będę miał level, zaraz będę miał level. A na 17 level mam taką...
O właśnie, ja mam levela, chyba nie brałem sobie tych. O właśnie. Dodatkowe pierdu pierdu. To jest, koncentrujesz się i natychmiast odzyskujesz.
A ja będę miał na 17 level coś fajnego. Zobaczysz, coś mam fajnego na 17 level. Będziemy w mieście, co ci pokażę.
No dobra.
I to chyba jest fajne, bo jest fajne.
Zemstwo. Dobra. I tak to zaraz będę się musiał wrócić do miasta za niedługo przynajmniej, żeby...
Patrzcie. Bierzcie se ten ring dodaje damage'a.
Jaki ring?
Wyrzuciłem, stoi, leży koło mnie, ten ring damage'a dodaje.
Krab.
Ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę.
Boję się.
Hejcia, tutaj leży, ring co damage'a dodaje.
O i ta!
Boję się.
Brawo za powrót.
Ten niebieski pierścień, tak?
Też. Tak, on damage'a dodaje.
Tobie też tak Facebook robi, że w ogóle nie chce się włączyć?
Hejka.
A ja w ogóle pierścienia nie miałem. O, teraz już mam.
No, to jest...
No to mi Facebook nie chce wejść. Nie wiem czemu.
O, i ta będziesz na YouTube.
O, no ja też tak miałem.
Czemu?
No, <laughs> bo nagrywamy filmik.
<laughs>
<laughs> Gameplaya.
Będziesz sławna.
Jebiemy.
I ta przywitaj się z widzami.
Super!
Joho! Przywitaj się.
Nie, dziękuję.
No przywitaj się.
No tak grzecznie.
<laughs>
I przecież nie wszyscy...
Zhańbiony! Zhańbiony!
Nie wszyscy muszą wiedzieć, że z ciebie kawał cholery, no.
Dlaczego?
No jak to dlaczego? Bo będziesz spalona.
A czemu mam być spalona?
No bo się nie przywitasz.
Na stosie, jak Jan Hus.
Dzień dobry.
<laughs> Jak Szymon.
A co, chcesz tego hentaja zobaczyć?
Kurwa!
Bo on jest straszny.
Co, Szymon jest straszny?
Nie, ten hentai, co on mi wysłał.
A co jest w tym hentaju w ogóle? Bo może też bym obejrzał.
Gościu ma tabletki na niewidzialność i przeruchał z 5 osób.
O.
O,
A jedna babka wyjeżdża do niego, zrób to jak mój pies.
to fajny ten hentai.
O. A to jest dużo bardziej gorsze niż to, co oglądaliśmy u ciebie w Gdańsku?
Nie, to od tych macek strasznych nie. Ale oni tam powiedzieli, że 90% właścicielek psów robi to ze swoim psem. No przecież ja nie mam, ja też nie mam psa.
A ja nie mam psa, mam kota.
Kisanem psa.
A ja nie mam psa, mam kota. A ja mam
Moje psy są
Ma dwa psy.
kota, ja mam kota.
na dworzu. Ale one są na dworzu.
Ale
Ale one są na dworzu, a mi się zaginął, który był zawsze w domu.
to zwiększa twoje szanse.
A? I co?
Ale pies jest lepszy, nie?
A, mi się zaginął.
Kisam. Znaczy kot jest lepszy.
Ale mi się już dawno, w sierpniu.
No widzisz, dlaczego zaginął? Bo ukrywałeś dowody.
To, no pewnie gwałciłem psy jak nic.
<laughs> Czy ty, Kisam, chciałeś powiedzieć, że gwałciłem?
No i kto to robi?
Oj tam, oj tam.
Kicia się nie liczy, rozumiem.
Takie tam pierdu pierdu.
Dajcie maj.
Oj tam pierdu pierdu.
Aj.
Czy ty, Kisam, chciałeś powiedzieć, że gwałciłeś kota swojego?
Nie, nie, nie. Nie no co ty?
O, ty, fajny. Ej, a jak ja po to podejdę, to mnie zabije?
Nie.
Tak. Tak.
Ja po to podszedłem.
Nie wiem, co to zrobić. Bo zabijecie. To jestem ja.
Tum, tum.
Nie podchodź do mnie.
A no, nie zabiło.
Ty, serio tak powiedziałam, Muli? Ja nie mogę przeczytać, czy ktoś skomentował moje komentarze o tym, że jestem wredny.
O, podszedłem pod to i żyję.
Jeszcze raz sprawdzę PKP.
Szybko, ujęcie.
pkp.pl i jedziemy do Grudziądza.
A no właśnie, ustawiłem już budzik. Jest jakiś postęp.
Na którą? Na jak którą?
Na 7.
A czemu tak wcześnie?
Ojej.
Co robicie jutro?
No jedziemy do Grudziądza o 8:15?
A my trafimy z tego, z peronu do
A po co?
A tak sobie.
Alfy? Łatwo jest, nie? Cały czas prosto.
Ja nie wiem, bo ja nigdy nie szedłem z PKP.
Myślę, że cały czas prosto to jest.
A GPS-a nie macie w telefonie?
Bo na tym skrzyżowaniu, gdzie jest McDonald's, idzie prosto.
Mamy obydwoje.
A McDonald's jest obok Alfy, nie? Chyba będzie prosto.
No jest, bo tam parkowałem zawsze samochodzik.
No, to nie, to trafimy, dobra, bo to jest koło McDonalda, to trafimy.
Wiem, jak dojść do McDonaldu.
A ja mam
Ja wiem
Tylko wiesz,
kość.
jak z Worda dojechać do Maka.
Level up.
ale wiesz, do 11 czy do którejś jest ten zestaw śniadaniowy, którego nikt nie kupuje.
A gdzie jedziecie? Ja też chcę.
Ale gdzie?
W McDonaldzie.
U.
A.
Mam McDonald pod uniwerkiem, a nie mogę nic kupić.
Chodźcie za mną, no.
Był zestaw śniadaniowy.
A przy okazji wiesz, że oni chyba nagrywają.
A co nagrywają?
No.
No już mówiliśmy.
Mój zestaw śniadaniowy?
Pornala.
Już wyłączyliście?
No?
Nie.
Nie jeszcze. <laughs>
No, a mi się nie chce wierzyć, że ty nie wiesz, że po kąpieli trzeba rozwiesić ręcznik.
To dobrze.
Mi się wydaje, że ty to wiesz.
Ty, co to za moc cieni? Co to fajne. Nic nie mam. I też nic nie mam. Coś mam.
Ładnie. Jesteście wredne. Ludzie, niedobre.
Pierdu, pierdu i tam.
Pierdu, pierdu, tylko Facebook mi nie działa. Jak ja mam żyć bez Facebooka? To jest całe moje życie.
To tak jak... O nie no, ja sobie życia bez RedTube nie wyobrażam.
No wiesz, ja tak.
Ja nie, ja nie.
Taki same ci opowiadał, jakiego oglądaliśmy, jak byliśmy w tym, w Gdańsku?
Nie.
No taki same opowiedz.
O, no oglądaliśmy pierw takiego pornola, że była taka sobie rodzina, nie? Taka gospoda. I na tej gospodzie wszystkie laski były pokojówkami, które miały tego, cycki na wierzchu. Wszystkie. No i tam był taki gościu, taki ojciec, nie? I on tam sobie siedział spokojnie, jakaś babka mu robiła loda, nie?
No.
I nagle przychodzi jakaś mała dziewczynka, to, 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 to! A ten robi loda i taki zmieszany, da fu, da fu.
<laughs>
On nawet nie był zmieszany, nikt nie był tam zmieszany, no spokojnie.
A no racja, tam było wszystko tak normalne.
Tak?
Ty.
Raczej to było nienormalne.
Właśnie u nich było to normalne.
A gdzie ten film jest?
Na RedTube.
Jak to gdzie? Na twojej ulubionej stronie.
Na RedTube?
No.
Nawet...
Weźcie mi dajcie linka.
A myślisz, że ja pamiętam, jak to się nazywa? To chyba też nie mam taka sprawa.
Bo to był filmik dla pedoperów.
A tam było z tyłu te konie. Nie chcę być na live.
No to dla zoofilii też było.
Oni sugerują mi, że chcę być na live.
O, dużo z nich wypadło.
Ale to powinnam
O, coś dobrego.
A ja mogę podnieść, znaczy nie podnosić przedmiot i sprawdzić jego opis?
Nie. Musisz go podnieść.
A nie, nie muszę.
Jak?
Trzymasz sobie kontrol i najeżdżasz.
No tak, ale to jest juchtowe na przykład bryszesy u mnie. I co? Ale nie zobaczysz, czy są dobre, lepsze od twoich.
Ale... Nie, no piszę, ty, że plus 0 na przykład o minus 0,2 o ochrona.
No fu. Niby jak.
No. No trzymam kontrol i najeżdżam na ten, co na ziemi leży.
Proszę, Grimerku, masz linka.
A no racja. A to czekaj, kurwa. LOL! Nie wiedziałem tego.
No właśnie teraz tak sobie patrzę, ty. Dobre, nie?
Nie.
Wszyscy napieprzają z karabinków.
Przynajmniej nie trzeba podnosić.
Ho, ho.
Ratatatata. O, coś tu jest? Ale takie coś głupiego wziąłem. Ty, nie, w sumie to dobre. A tak jak gościu za blisko podejdzie, to...
Tutaj dało. O.
Ja tam w niego ładnie karabinki.
A sprawdź, tu...
No dałam ci linka. No znalazłam.
O, to będę oglądał.
Znalazłam.
No ale wpierw to... Kurwa, atakują mnie.
A, dobra, dobra, już, bo się zapatrzyłem na ten, na it.
Na mnie?
Nie.
Myślisz, powiedziałeś tak.
No, no właśnie.
Poczekaj, Ita, czy chcesz mi powiedzieć, że jesteś na RedTube?
Kąt? Ja? Nie.
A, i
Ej.
O, co?
Ci nakryli nas.
no ale powiem wam, że mam większy staż na RedTube niż na Facebooku.
Kurde. <laughs>
Znaczy nie, żebym się coś chwalił czy coś, nie?
No, tak, tak.
No, po prostu ja też powinienem dostać konto Golda za darmo. Czemu i co teraz, gdzie idziemy? Czemu się nie otworzy? Te drzwi się chyba powinny otworzyć, nie? A nie.
Nie, musimy się wrócić. Wracamy się.
Wracamy się, jeszcze jeden level. I będę miał fajne kusze, będę miał fajną
O, tu jakiś...
prymitywny topór. Patrz, masz kisam to?
Kurde, zabrałem jakieś prymitywne gówno. Zaraz trzeba je walić.
Odjazdy Grudziądz, a jeszcze co jest?
Ej, ej, ale skoro gadamy o RedTube i będzie ten film szedł na YouTube, to RedTube powinno nam zapłacić za reklamę trochę kasy.
I... O, widzę już miejsce docelowe.
Tak.
O no, przeleciane to.
W sumie które tu będzie?
Ale by było fajnie.
Nie wiem, oskarżono nas o rozsyłanie przez nieletnich takich treści.
Ależ my jesteśmy bardzo letni.
Letni? Jesteśmy tacy ciepli, tak rozumiem.
No ja jestem, znaczy ja nie jestem ciepły, ja jestem.
17, o 18, jakbyśmy nie zdążyli, to jest o 20:50 autobus i o 18:30.
Ale co ty kombinujesz teraz?
Jak nie zdążymy na autobus... A nie, o 15:30, 14.
Kurde, musimy się wrócić na drugą stronę. O, ja pierdzielę.
13, o
Powinien być taki
A.
13:12 jesteśmy.
przeskok fajny.
Coś takiego.
Dobra, ja nie zauważyłem, że to mi zabiera życie.
Zabieram ci życie.
No zabiera życie, no!
Dobrze, zabiorę ci życie, jak tak
Nie, ale to damage ma fajny.
A gdzie jest w ogóle Shin? Tak by the way.
Na gadu piszę, ja zaraz do was przyjdę.
A.
Shin level tracisz.
Nie, żeby. Psuję wam.
Patrz, sam widzisz ten skill?
Nie, bo akurat jestem dalej.
Pa.
A, dobra, no. Jakie?
O,
A to jest tego prawego przycisku myszki? To jest ten? A to ja chyba go miałem nawet.
nie. Nie. Po trójkę.
Czekaj, który ty masz level? Ja mam 13 level? O kurde. O kurde.
To kurde.
Jestem o 3 levele do tyłu.
No. O, tutaj chyba. Ty, ale to jest fajny skill. On w ogóle nie może do mnie podejść, bo mnie tak teleportuje do tyłu. Patrz, zobacz, patrz, jestem za blisko. Widzisz? Patrz, przenosi mnie.
No. To masz pod trójką, mówisz? No to będę miał pewnie za chwilę tego skill.
No. Ale teraz dopiero na 16 to miałem.
A, to chwilę poczekam.
Już po świętach.
No, wiesz, no niby tak, ale Sylwester.
Ale jeszcze nastrój ci się udziela.
Właśnie.
Durnie, nie przyszło. Przykładnie ukażę tego zdrajcę Dargona. Pomóż mi go wytropić, a będę handlować z tobą, nie z tymi fanatykami.
Wyjdź do przeklętych ciemnic. O, jest pokazane przynajmniej zacnie, gdzie to jest.
Ale fajna mapa jest, fajna lokacja.
A, nie.
Ja, i z trójką równocześnie skille możesz używać. Dwa naraz.
To.
No patrz, dwa naraz. Karabin i to równocześnie strzela.
No ale karabin to wiesz, pod prawym przyciskiem myszki to. Myślałem, że chodzi ci o na przykład przyciski pod 1, pod 2.
No pod 1, 2, 3 i ten karabin bierzesz z trójką i równocześnie strzela. I don't know.
Czekaj, ja idę do miasta się steleportnąć i to gówno posprzedawać, bo ciąży mi.
Walk. O, to ja też pójdę to ten.
No dobra. Gówno. A czekaj, ma to 14 do zręczności. Aha, ale nie, bo to miecz. Nie. Nie, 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 nie. Nie. Atakujący wręcz otrzymują 2 punkty obrażeń z każdym uderzeniem. Ale nie.
Bramka na Oriencie. Uuu. Mam coś fajnego na 26 level.
Słabe.
I jest to normalnie złote.
Zdropiłeś?
No.
No 26 level? Już? Ładnie.
A nie, bo to jest to, co miałem Nie, ty czekaj. Czekaj, jesteś koło mnie? Nie macie jeszcze. To jak ty wrócisz, to ten. Aha, bo ja miałem.
No ja zaraz wrócę.
Paczki same, co mam.
Jestem.
Patrzaj, patrzaj.
O, jeszcze dwa puste gniazda, ale masz dobrze. Tylko że to jest troszeczkę shit, bo ma plus 13 do siły. I jeszcze inteligencja.
Aha, to jest bardziej na ten. Na maga albo na...
No, ale masz dwa puste gniazda, więc możesz sobie wrzucić tam zręczność. Kamień od zręczności, tam u złotnika. A czy mogę ci taki podsunąć?
Ale ma plus 600 życia.
A no ma.
Prawie 700.
Dobra, zakończę już ten filmik, bo będzie w chuj długi. Bum!